Cześć, z tej strony Janek, y, jest ze mną Michał.
Witam.
Cześć, Michał. E, A to jest podcast y, Basket Flow, y, podcast, w którym chcieliśmy bardziej z podejścia analitycznego rozmawiać o koszykówce, e, analizować, co się dzieje we współczesnym właśnie świecie koszykówki, nie tylko na boisku. E, I co? I chcielibyśmy zachęcić wszystkich do oglądania. Nie wiem, czy Michał masz coś do dodania.
Dokładnie. Tak, no po prostu mieliśmy już tyle ciekawych dyskusji, że stwierdziliśmy, że po prostu chcemy się tym dzielić, więc jedyne, co pozostaje mi do powiedzenia, to zapraszamy.
Zapraszamy. Mm. Dobra, to zacznijmy może od y, zakończonego już sezonu Euroligi.
Niestety.
E, Jesteśmy świeżo po finałach, e, po Final Four właśnie.
Tak jest.
E, Real Madryt w ostatnim meczu sezonu mierzył się z Panathinaikosem.
Panathinaikosem.
E, I chciałem Cię ogólnie zapytać, co sądzisz o spotkaniu, co sądzisz o całym sezonie, o całym sezonie Panathinaikosu e, i co Twoim zdaniem przyczyniło się najbardziej do, do ich sukcesu?
No tak, to cały sezon Panathinaikosu był taki okraszony takim celem, że musi być Final Four. Była widoczna presja, szczególnie, że w poprzednim sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy zajęli bodajże czternaste miejsce w sezonie regularnym, więc byli daleko poza playoffs, a w tym sezonie poszły i ogromne nakłady finansowe, podpisanie Sloukasa, Kendricka Nunna, Lessorta, naprawdę dało dużo, dużo takiego star power Panathinaikosowi.
Mhm, chyba tak.
Kolejną rzeczą pytałeś się o co, się, co było powodem tego, że Panathinaikos wygrał. No mieli głębię składu. Mieli głębię składu, był Nunn, Sloukas, Lessort, um, był ten e, Grant, tak, Hernan Gomez, który zagrał dobrze w Final Four, trzeba mu to przyznać.
Herna, Hernan Gomez. Fajne minuty dał.
E, Jerian Grant, e, Grigonis, więc naprawdę mieli dużo, dużo zawodników, którzy dawali fajny impact.
Mhm.
No i co, w samym Final Four, no to chyba Kostas Sloukas się stał. dwadzieścia dwa punkty bodajże, tak?
Tak, sto procent skuteczności.
sto procent skuteczności i tak, tak jak ten, myśmy sobie gadali jeszcze poza ten, to nie były łatwe rzuty.
Tak, to nie były łatwe rzuty.
Tam, nie wiem, czy widziałeś, te wszystkie rzuty były naprawdę po... Głównie on, no przez to, że Sloukas jest takim gościem, który jakby jest kreatorem własnego rzutu, prawda?
Tak, tak, tak.
No to tam było dużo takich rzutów, że on se sam wykreował i były ciężkie, nie?
No, niekt-, niektóre były, no tak, nie, niektóre były tam, część była po zasłonie, on nie oddał dużo rzutów, ile on tam?
Tak, no Sloukas generalnie, wiesz, on tak manipuluje świetnie yy, na, zas- na, na pikach, yy, ogólnie manipuluje świetnie obroną rywala. No jest świetnym kreatorem w akcjach pick and roll, więc no i doświadczenie, no i też właśnie to jest, to jest kolejna rzecz, trochę łącznik Sloukasa do ogółu Panathinaikosu, że no on wniósł takie, mm, taką mentalność zwycięzcy.
No tak, jednak doświadczenie trzydzieści cztery lata robi swoje.
E, Grał w Olympiakosie w zeszłym sezonie, przeszedł do Panathinaikosu, co było po prostu w social mediach jako wielka zdrada, po prostu mm, coś, no było to głośne, prawda, ale no Panathinaikos bez sentymentów, po prostu potrzebowali gościa, który dowiezie.
Mhm.
Dowiózł M V P Final Four, e, Sloukas.
Mhm.
No i Panathinaikos wygrał. Ergin Ataman spełnił swoją obietnicę, mówiąc e, przed Final Four, że będzie mistrzostwo. Nawet to on chyba powiedział coś takiego, że jak nie będzie mistrzostwa, to on w ogóle odejdzie, więc tam było czuć tą presję.
No była na pewno presja, ale no najważniejsze, że udało im się to, pokonali e, pierwszy w tym sezonie regularnym Real.
Tak, tak. Czyli klątwa jest podtrzymana.
E, dalej, tak jest, dalej aktualna.
Tak jest.
Mm, Drużyny z zwycięzcy sezonu regularnego e, no, są znani z tego, że nie wygrywają.
Tak jest. Nie wygrywają całego sezonu Euroligi.
Tak jest, nie wygrywają w playoffach.
Tak, w zeszłym, w zeszłym sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy był to Olympiakos, który wygrał sezon regularny, a w finale przegrali z Realem.
Tak, w finale przegrał z Realem właśnie.
A w tym sezonie był to Real Madryt w odwróconej roli, który wygrał sezon regularny ze świetnym bilansem, ale w finale polegli z Panathinaikosem.
Tak jest.
I
Jeszcze a propos właśnie Panathinaikosu, to składamy serdeczne gratulacje dla Olka Balcerowskiego, który jest y, pierwszym w historii y, polskim mistrzem w Eurolidze.
tak, tak jest, jesteśmy dumni Polakiem. Tak, Polakiem, który wygrał Euroligę, dokładnie. Super sukces, co?
E, Myślę, że dał dobre minuty w sezonie regularnym, nie grał tak dużo w playoffach.
Tak.
Nie wiem, czy w ogóle grał w playoffach.
Nie, nie, on nie grał, on, on, jego, jego rola, że tak powiem, i minuty przede wszystkim malały w trakcie sezonu regularnego, nie?
Tak, z...
On zaczął, za, zaczął sezon tak z fajnymi minutami, miał taką fajną rolę. Tam pamiętam jeden mecz, to był chyba z Olympiakosem pierwsze derby, to były w sezonie regularnym bodajże, albo mecz chyba, no z kimś innym generalnie, że generalnie on, on wyszedł w pierwszej piątce i on w ogóle zaczynał na początku sezonu regu- regularnego w Eurolidze mecze, mecze w pierwszej piątce, taki bardziej ofensywny line-up trenera Atamana z Olkiem Balcerowskim, ale potem jednak ta rola jego malała, ale grał dużo bardzo w lidze krajowej w Grecji.
Mhm.
On tam grał bardzo dobrze i też dawał, Olim, da, dawał pana Olimpiakosowi, Boże, ale bym wypalił.
No tak.
<laughs> Da, dawał Panathinaikosowi taką różnorodność, że Panathinaikos mógł jednocześnie skupić się na lidze krajowej, ale i skupić się na Eurolidze.
Mhm.
I bodajże w ostatnim meczu sezonu w greckiej lidze Olek tam rzucił chyba siedemnaście punktów, dziesięć zbiórek. Więc no dawał to ten taki balans
No tak, ale ciężko jest jednak rywalizować z Matiasem Lesortem.
z Lesortem. Z Lesortem, no z,
Także dobrze dla Olka, że e, W przyszłym sezonie będzie występował w barwach Malagi, tak jest, wraca do Hiszpanii.
tak. W Maladze. Tak. Tak, wraca do Hiszpanii, wcześniej grał w Gran Canarii.
Mhm.
Malaga wygrała teraz Basketball Champions League, Ligę Mistrzów FIBA. A więc na pewno w Maladze będzie miał większe minuty.
Tak jest.
A no i wiesz, no on jest dopiero zero zero, nie? Więc dwadzieścia dwa, jeszcze nieskończone dwadzieścia cztery lata, a już ma bagaż doświadczenia z Euroligi, z Panathinaikosu.
No tak, no dwadzieścia cztery nieskończone lata, także jeszcze ma, no jest mistrzem. To, to mówi dużo.
Tak, już na pewno od Lessorta nauczył się dużo, szczególnie jeśli chodzi o, wiesz, footwork pod koszem i taką grę do tyłu, że plecami do kosza, taki face-up game też z, kolejna rzecz.
Zdecydowanie.
Więc na pewno w, trzeba będzie obserwować Olka w przyszłym sezonie.
Absolutnie.
Tak jest.
Trzymamy kciuki.
Tak jest.
Eee, zmieniając ligę, e, jesteśmy w Ameryce, gdzie jedna seria na zachodzie już została zakończona.
Tak. Tak jest. Na wschodzie.
Bos-, e, na wschodzie, tak jest.
Na wschodzie.
E, na wschodzie Boston Celtics pozbył się, e, Indiany, sprzątnęli ich w sweepie cztery zero.
Tak. Zamietli. cztery zero.
E, a z drugiej strony na zachodzie Mavericks, e, tak jest.
Są też blisko sprzątnięcia.
Dzisiaj, dzisiaj o drugiej trzydzieści można obejrzeć, e, ostat-, prawdopodobnie, trochę liczę na to, że ostatni mecz tej serii, ale nie będziemy prorokować.
Tak. Jest mecz, Game cztery. Myślisz,
E, jest trzy zero dla Dallas. E, na razie pokazują dominację.
tak. Może nie dominacja, po prostu pokazują, że
E, może nie dominację, ale są lepszymi closerami na pewno i pokazują, że
pokazują domin- o, dobrze powiedziałeś, dominację, ale w domykaniu meczu.
tak, do, dominacja w domykaniu meczy i, i myślę, że, e, no, że Luka i Kyrie to jest jednak, e, przepis na zwycięstwo.
Tak.
W plus oczywiście roleplayerzy tacy jak Daniel Gafford, Dereck Lively, e, Josh Green, Jaden Hardy, P J Washington, nie wiem, czy powiedziałem.
Tak, zdecydowanie, no. Josh Green, Jaden Hardy, D J. Nie, nie, P- ale P J też Washington, no o revenge taki tour, nie?
E, też super, też super dodatek po tym zimowym, e, trade deadline.
Po Charlotte. No przed All-Starem został chyba wytradowany, nie?
Tak jest, e, więc, e, więc super wygląda ta drużyna, bardzo uniwersalna.
No.
E, no plus genialny Luka, który po prostu widzi wszystko na boisku.
Luka widzi wszystko i nie ma odpowiedzi na Lukę.
No niestety, no niestety Ant, Ant Edwards no, no nie gra tak, jak grał w pierwszych dwóch seriach.
Niestety. Z Denver. Tak.
Także, także tak samo jak Karl Anthony Towns, który no on i tak nie dawał jakichś super minut, miał, znaczy grał bardzo inconsistent, ale w ostatnich, czytałem ostatnią statystykę, że w ostatnich pięciu meczach rzucił, e, oddał trzydzieści dwa rzuty za trzy punkty, z których trafił tylko cztery.
Tak, no tak w kratkę. Pięć? O, cztery, no właśnie. No,
Więc, e, to pokazuje, no, że jednak może jeszcze to nie jest czas na Minnesotę.
może nie jest czas na Minnesota, ale z drugiej strony Minnesota ma naprawdę dobry skład w tym sezonie. Mają i głębie ławki, mają i świetnych zawodników, którzy super sprawdzają się To okej, patrzymy na cały sezon, sprawdzają się w swoich rolach, nie?
Mhm.
Ale chciałem nawiązać do tego, co powiedziałem, że nie ma odpowiedzi na Lukę. Też sobie coś zapisałem, ci powiem. I e, w trzech meczach przeciwko Dallas, nie?
Mhm.
Słuchaj tego. E, Minnesota broniła drop, switch, e, triple switch, grali, grali dalej. Playing at the level, grali takiego hard blitza, grali soft trapa i potem e, po tym, po tym trapie zawsze rotowali.
Mhm.
E, grali hedge'a i grali, grali shrink and e, turtle the help, czyli takie turbo pomaganie, nie?
Hedge'a bardzo często.
E, ze, ze słabszej strony. No i oczywiście strefa, czy to dwa trzy, czy to trzy dwa.
Mhm. Tak, tak.
A jest trzy zero w serii i co dalej, nie? Czytałem gdzieś na Twitterze, że Naz, na, Naza Reida wysłać na Lukę. Myślisz, że to by wypaliło, czy po prostu at this point Minnesota będzie próbowała wszystkiego, no bo nie mają nic do stracenia, tak czy siak, nie?
No, jedno i drugie. E, Myślę, że już na tym etapie rozgrywek, gdzie na szali jest tak naprawdę no, końcu, koniec sezonu dla nich, e, to myślę, że powinni już tak naprawdę spróbować wszystkiego, włącznie z puszczeniem Naza Reida na Lukę i, i to na takiej zasadzie, że po prostu lata za nim cały mecz i nie ma innego zadania.
No, na Lukę. Tylko czy się nie spompuje, nie?
Pewnie się spompuje, ale to wiesz, chodzi o to, żeby Lukę maksymalnie odcinać od piłki.
Plus, może nawet nie to, że odcinać, tylko że Naz Reid ma size, nie? A Luka tym size'em.
Ale wiesz, już wszystkiego próbowali, a jednak Luka z tą piłką po prostu robi czary, więc nieważne, czy dwóch na niego wrzucisz, on tą piłkę, on i tak znajdzie wolnego gościa i tą piłkę odrzuci, więc, więc no, ja bym powiedział tak swojemu zawodnikowi, żeby po prostu nie, nie dawał mu e, dostać, dostać piłki.
No tak. Dokładnie. No tak, z drugiej strony, wiesz, no, jak popatrzysz sobie, ta, no
Ale wiadomo, to są playoffy, tutaj po zasłonie Luka jest też świetny w manipulacji tempa, w manipulacji, e, w sensie w zmianach tempa, e, czy to uwalnianie się do piłki, czy wyjścia po zasłonach, to no to myślę, że może być ciężko.
i to widać. Ta, no to widać, no bo oni, oni grają mega podobne akcje cały czas na tą Minnesotę, idzie jakaś podwójna zasłona dla Luki, żeby szukać ewentualnego switcha.
Tak jest, jeden do rogu, drugi na rola.
Tak, a w śro- i center, center taki short roll bardziej, bo on tylko roluje się tak na linię osobistych, prawda?
Tak, na osobiste, żeby albo można było wjechać, albo przy jakimś podwojeniu odrzutka do rogu.
Albo, odrz- albo, odrzu- al, al- albo odrzutka, jeszcze szczególnie jak jest Lively, który jest mega, może nie mega playmakerem, ale ma ciekawy bardzo playmaking, w przeciwieństwie do Gafforda.
Na pewno bardziej niż Gafford, tak. To się zgadzam.
Więc to jest, to jest, to jest game plan Dallas, on wychodzi i z jednej strony można powiedzieć, że kurczę, oni grają cały czas to samo, więc po prostu brońmy, żeby tego nie grali.
Mhm.
Ale Luka, no, jest takim manipulatorem obrony przeciwnika.
No świetnie czyta grę, świetnie czyta podwojenia, czy jakieś właśnie ruch całej y, Minnesoty w obronie.
Co? Tak jest. I też adjustuje się do tego, jaką obronę gra przeciwnik, prawda?
Mhm.
No Minnesota grała ile to jest? Osiem chyba rodzajów obrony zespołowej, prawda? A dalej jest, a jest trzy zero, prawda?
No.
Więc trochę, trochę Minnesota nie może takiego złotego środka na Lukę znaleźć. I chyba nie znajdzie, co?
No ale wiesz, no mówię, jeżeli już nawet nie skupiałem się tak na tej obronie, jeżeli Edwards i Cat dołożyliby te swoje punkty, no to myślę, że no, każda z tych gier praktycznie była na styku.
Tak, tak, zdecydowanie.
Nie było, nie było, nie było w tej serii meczu, w którym, no może w Game trzy tam, nie wiem, sto szesnaście sto siedem skończyło się, ale tak to wszystkie mecze z tej serii były na granicy dwóch, trzech punktów.
Tak, ale no to, to było... Tak.
Cały mecz yy, i nie było.
Posiadanie za posiadanie.
Tak, posiadanie za posiadanie. Nie było momentu, w którym Mavericks faktycznie dominowali. Może jedynie w momentach, kiedy przegrywali minus dziesięć i walili rana dziesięć zero, powiedzmy, czy coś w tym stylu.
Tak, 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 tak.
No to w tym, w tym, w tym e, Dallas jest bardzo dobre właśnie.
Tak, no w takim po prostu, no mów, w Game dwa było piętnaście na minusie, Dallas przegrywał piętnastoma punktami, wrócili.
W... Mhm, mhm.
I to się skupia do tego, co powiedziałeś, że niezależnie jak dobrą obronę grasz, po prostu jeżeli jest lepsza ofensywa, no to good defense, better offense, nie?
Tak, no i,
I to się na tym kończy tak naprawdę.
i tak, i ta seria e, niestety to boleśnie udowadnia dla Minnesoty oczywiście.
Tak, tak. A z, na wschodzie nie powinno być chyba cztery zero, co?
No nie powinno, nie chcę zwalać na kontuzję, ale brakowało tego Haliburtona w dwóch ostatnich meczach.
W ostatnich meczach. On nie grał w trójce i w czwórce, nie?
Tak, zabrakło go tam ewidentnie i zawodnicy tacy jak Andrew Nembhard czy T J McConnell e, no musieli, że tak powiem, zagrać poziom wyżej.
Tak, no grali ciężkie minuty, ale też myślę, że ta seria pokazała, że Indiana może nie była po prostu gotowa, no bo wiesz, w meczu numer... W pierwszym meczu oni tam prowadzili trzema punktami na dziesięć sekund do końca i Jaylen Brown tą taką trójkę z rogu trafił ciężką. W meczu numer trzy, tak.
Tak, no to, no to, to niestety bardzo nieszczęśliwie. Powi- to, to powinien być mecz wygrany dla.
Ale tam też, tam też Indiana parę posiadań wcześniej oni popełnili mega dużo błędów, że na przykład Boston ustawił na całym chyba w jednym posiadaniu krycie, Indiana finalnie zgubiła piłkę.
Mhm. Tak, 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 tam chyba Dż- nie, to w drugim meczu Jrue Holiday.
Haliburton sobie piłkę od nogi wykozłował na out. W meczu numer trzy tak samo było, aż sobie zapisałem, było plus osiem na dwa trzydzieści osiem do końca, co nie jest jaką, jakąś jeszcze sporą przewagą, bo to jest dużo czasu, szczególnie w koszykówce do końca meczu, ale to pokazuje, że Indiana nie miała po prostu, nie umiała domknąć meczu, nie umiała skończyć meczu, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. No to pokazuje też właśnie jednak, jednak ten zespół Bostonu, pomimo tego, że co roku przechodził jakieś zmiany, to jednak ten core Tatum, Brown, Horford, ee, tak, no już nie wiem, które ich to są drugie, drugie finały na przestrzeni trzech lat?
Tak. No mają już doświadczenie niesamowite. Playoffowe, nie? No, finały konferencji to już któreś, ale finały N B A, no oni grali chyba z Golden?
Konferencji tak, no finały ostatni raz przegrali z Golden, tak, w, dziewię- w dziewiętnastym, nie, w dwudziestym pierwszym, drugim?
Z Golden. W dwudziestym drugim, w dwudziestym trzecim było Miami i Denver, nie?
Tak.
Więc, e, a, a Boston z Miami w finałach konferencji przegrał, więc w sumie któreś finały konferencji Bostonu.
Mhm, mhm. Więc na pewno zasłużenie, że się dostali, ale s- tak, ale spokojnie, nawet nie patrząc na tę kontuzję, spokojnie co najmniej dwie gry e, Indiana mogła wygrać.
Tak, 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 tak. Nie można tego zalać na kontuzję, bo i tak trzeba domknąć. Indiana mogła urwać i byłaby całkowicie inna seria, nie?
No ale jednak tak, wyszło to doświadczenie, wyszło właśnie, wyszedł właśnie ten spokój w grze Bostonu, umiejętność rozpoznania e, mismatchu w odpowiednim momencie, skorzystanie z danego, z danej zagrywki i, i no.
Tak, tak. Tak, no. No plus wiesz, Min- Indiana nie jest defensywnym zespołem, a system Bostonu mega karze za słabą obronę. Oni, oni, i oni, ich system opiera się, obie, opiera się na rzutach trzypunktowych, oni mają do tego ludzi, więc jeżeli tak, tak.
Mhm. Mają do tego ludzi, zachowują świetny spacing w swojej grze, więc y,
Więc jeżeli masz obronę, która nie jest na jakimś wysokim poziomie, no to jeżeli ta trójka siedzi, no to jest bardzo ciężko wygrać mecz, prawda?
no Boston oddaje bardzo, rzut- bardzo dużo rzutów. Bodajże w trzecim meczu oddali piętnaście, czterdzieści sześć rzutów, z czego trafili szesnaście. To szczerze to nie jest źle.
To jest ok volume, to jest ok volume, to jest ok volume.
To jest spoko, trafić szesnaście rzutów za trzy, gdzie trójki stanowiły, no tak powiedzmy czterdzieści osiem procent ich rzutów, to jest myślę całkiem spoko wynik.
No,
Przy jakiś... Czekaj, aż sobie zapisałem. Eee, skłamałem chyba. Eee, a nie, Game three tak jest. szesnaście na czterdzieści sześć, gdzie Indiana trafiła pięć na dwadzieścia dwa.
no właśnie.
Więc jednak to boli.
To zobacz sobie, jaka to jest, y, jaki to jest balans rzutowy, nie? Połowa twoich rzutów to są trójki, nie? To z- pokazuje, jak, jak bardzo twój system opiera się na rzutach trzypunktowych i no po prostu
No. Ale z drugiej strony masz zawodników, w sumie każdy z tych zawodników jest w stanie też y, zdobyć punkty.
pograć do kosza, tak, pograć do kosza, jak najbardziej.
Tak, pograć do kosza, zdobyć punkty z izolacji czy z jakiegoś właśnie rola.
Z jakiegoś spot-upa nawet, nie po jakimś secie zagranym, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale też taka jedna rzecz jeszcze a propos Bostonu, no że oni, tak po- powiedziałeś, że mają ludzi, że tam każdy może wklepać dziewięć, dziesięć lub nawet więcej niż dziesięć punktów, prawda? Więc nawet jeżeli tym dowodzącym, y, punktującym zawodnikom nie siedzi jak Tatum, Brown, czy Porzingis, który ponoć, który chyba wróci w ogóle jeszcze w tym sezonie, y, to oni mają tak od, od tego ludzi.
Chyba wróci, tak, tak, wróci na finały.
Mają fajnie zbalansowany zespół, trochę jak Denver rok temu. Um, i,
No, jest Derrick White, który przez cały mecz może nie trafić rzutu za trzy i w końcowym momencie nagle trafi ci trójkę na zwycięstwo i zamknie mecz.
i zamknie. I zamknie, i zamknie, i zamknie mecz, i to się liczy.
Dokładnie.
A więc na pewno tak już trochę idąc w przyszłość, jestem ciekaw potencjalnego matchupu Boston e, Mavs, bo będą fajne assignmenty na boisku.
Tak. Mhm.
Czy to jak będzie broniony Luka, no bo Boston ma tyle materiału, żeby się nauczyć z tego, jak bronić Lukę, po tym jak Minnesota próbowała to powstrzymać.
Tak. Ale też jak Boston będzie radził sobie z... No bo wiadomo, Boston opiera się na głównie na rzutach za trzy punkty, ale powiedzmy sobie szczerze, że Dallas, Dallas też ma bardzo dobrych obrońców i myślę, że matchupowo oni się absolutnie indywidualnie nie odstają.
Ta, no. Tak, wybronią. Tak, zdecydowanie nie.
Jedyne co, bo, jedyne co Boston może liczyć, to że będą wyciągać e, Gafforda, Lively'ego, P J Washingtona spod koszy.
No będą K, będą, będą wyciągać.
Na pewno będzie stretch, bo czy to Porzingis, czy to Al Horford, oni tak oddają, oddają te rzuty.
Tak. Rzucą. Oni rzucą kilka trójek.
E, Al Horford to pokazał ostatnio, chyba tam bodajże w Game dwa siedem na siedem
Z Indianą?
z Indianą. Nie wiem, czy siedem na siedem, ale siedem trójek trafił.
Za trzy? No, czyli Al Horford, weteran, jak, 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 jak siedzi, po- jak, jak siedzi trójka na meczu, to może ukarać parę razy zza łuku.
No.
No tak samo Porzingis, który jest jednym z lepiej rzucających wysokich w lidze.
No, więc siłą rzeczy przy, w ataku pozycyjnym na pewno będzie miejsce pod tym koszem, przy tym jak Boston stoi w ataku, więc jestem ciekaw, jak e, Dallas sobie z tym poradzi, a z drugiej strony właśnie jestem ciekaw, tak, jak Boston będzie bronił właśnie tych, e, sz- no szczególnie tych wysokich, jak będą switchować, matchupy mają dobre na Lukę, ale już jak Luka pokazał, nie ma dobrego matchupu na niego.
Tak. Jak Boston będzie bronić. Tak. Ja nie, no mówię, no jeżeli dobra, jeżeli, niezależnie jaką obronę zagrasz, jeżeli jest po prostu lepsza ofensywa, no to co zrobisz?
<laughs>
To tylko kończy się na takim powiedzeniu, no. Nieważne co rzucisz, jak zagrasz, jeżeli po prostu lepiej rzucający gość po drugiej stronie, to on po prostu ci i tak te punkty dowiezie w ten czy inny sposób, prawda?
Mhm. Tak jeszcze wybiegając w przyszłość, już właśnie jak jesteśmy w tym temacie, to jak widziałbyś potencjalnie tą serię właśnie Bostonu z Dallas?
No. No to by była, kurczę, powiem ci, to była mega zróżnicowana seria, no bo to są dwa totalnie inaczej grające zespoły. Boston opiera się na trójkach i to nie jest tak, że oni mają tylko shooterów, oni mają też gości, którzy pograją do kosza, jakiś taki slashing dadzą typu Jaylen Brown, Tatum nawet, wiesz, do kosza pójdzie, prawda, czy to Payton Pritchard, y, używając y, sw- swojej szybkości, czy to bez, czy to z piłką, więc będzie fajne zderzenie dwóch różnych stylów koszykarskich.
Mhm.
Ten taka, ta taka gra do kosza połączona ze spacingiem Dallas z primary, mm, z, z primary obiektywem Bostonu w ataku, czyli ten spacing.
Mhm. No tak.
Więc jestem bardzo ciekaw, jak to będzie. Będzie na pewno, na pewno dobra koszykówka do oglądania. To zdecydowanie. Plus jest też, wiesz, ten pierwszy mecz w finałach z reguły to jest taki, wiesz, sprawdzić.
Rozpoznawczy. No tak, no tutaj.
Taki rozpoznawczy, kto gdzie, kto jak gra, jakie powiedzmy, jaki kto ma game plan na siebie, prawda?
No myślę, że ładne szachy koszykarskie będą w, w tych finałach.
Będą szachy na pewno. Na pewno. E, tak myślałem sobie, że kogo, kogo, da, kogo Dallas wyśle na Tatuma? No bo on ma size, jest Washingtona być może.
Washington raczej. Washington Jones, myślę, że między nimi.
Washington Derrick Jones junior na Tatuma myślisz?
Mhm. No bo kto inny?
No, być może.
Luka?
Nie, nie, nie. Co, Luke, nie, Luka, Luka na, te, na Tatuma nie sądzę.
Też mi się nie wydaje, że
Myślę, że Luka na jakiegoś...
spompowałby się.
Myślę, że spompowałby się na Tatumie. No na pewno, ale wiesz, no, bo Boston, ten, Boston może będzie targetował Lukę w obronie, bo on nie jest najlepszym obrońcą, ale w tych playoffach pokazał, że umie bronić Luka, nie?
Prawda.
No, więc
Szczególnie no, pokazał to z Clippers, pokazał to z Oklahomą też.
tak, pokazał, miał takie fajne stretche z Oklahomą i szczególnie większy, większość tych stretchy była z Clippersami. Nawet teraz z Minnesotą pokazuje czasami takie przebłyski, że on naprawdę umie wybronić, prawda?
Mhm. Absolutnie.
Szczególnie bliżej kosza, gdzie ten, gdzie ten size ma, ale i też na łuku potrafi, wiesz, utrzymać gościa przed sobą.
Tak, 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 tak.
Fajnie nawiguje na pikach. A więc na pewno to będzie, będzie ciekawe do obserwowania.
Mhm. E, Jeszcze jeden temat, który chciałem poruszyć z tobą.
No.
E, już poruszaliśmy przed chwilą, ale jeszcze e, dopowiem. E, Indiana z Bostonem. W tym meczu Indiana prowadziła przez większość czasu w tej serii, E, ale patrzę pod kątem Bostonu. Co uważasz, że było powodem, że Boston cały czas gonił? Cały czas gonił, a nie odjechał na przykład na swobodną przewagę, tak jak w Game dwa.
Mm, myślę, że po prostu no, w Game two inaczej, na pewno doświadczenie Bostonu. Oni już nie, to nie była ich pierwsza sytuacja, że oni musieli gonić wynik. A więc na pewno to doświadczenie im pomogło po prostu wrócić do, utrzym- do, wrócić do wyniku w meczu, gdzie jest różnica jednego, dwóch posiadań i po prostu domknąć ten mecz, prawda? Plus po prostu no cały czas ta obrona, obrona Indiany nie jest, nie jest, nie jest taka, jaka powinna być na poziomie playoffs, bo jednak to jest zespół, który gra bardzo dużo w transition. Oni są jednym z z lepszych zespołów w akcjach transmisyjnych w ataku.
Mhm.
Dodali sobie jednego z lepszych transition, transition zawodników w postaci Siakama, więc oni mega napędzali tą grę. A myślę, że Boston po prostu tak trochę, wiesz, on uspokoił, oni wiedzieli, że okej, jest tam minus dziesięć powiedzmy punktów, ale uspokójmy.
Też styl gry Indiany, tak z mojej perspektywy, wygląda strasznie wykańczająco fizycznie.
No wiesz, no nie da się grać takim, z takim pace'em e, przez czterdzieści osiem minut, nie?
Wiesz, oni cały czas, cały czas to tempo jest napędzane, non-stop ta piłka jest pchana do przodu.
Tak.
Mam wrażenie, że to trochę właśnie wyszło w końcówkach, że już pod koniec mogło trochę nie starczyć sił jednak na właśnie trochę rękawami mogli oddychać i właśnie w tych końcowych momentach, gdzie no co prawda ta trójka Jaylena Browna z rogu w Game jeden była, no po prostu weszła, ale w Game siedem tam bodajże wjazd Tatuma na koniec to już, o Jezu, w, G- w Game cztery, przepraszam, w ostatnim meczu e, to już no wyglądało, jakby po prostu Indiana była wyczerpana tą serią.
No, że trochę rękawami oddychali, co? No, no. No po prostu weszła. Game siedem? Game cztery?
Także, także Indiana super sezon, mm, wiesz, sukcesem,
No na pewno, no. Tak, zdecydowanie na plus, zdecydowanie na plus, tak. Mają fajny core, mają fajnych młodych zawodników.
tak.
Nembhard steal draftu, on był trzydziestym pierwszym pickiem w drafcie, więc początek drugiej rundy, nie?
Mhm. Fajni, no tak, fajni roleplayerzy, tak jest, Core jest super, jest Haliburton, jest Siakam, którego można stawić, jest Miles Turner, który z- zagrał super playoff.
Tak. I tak, i jest, no i ten Sheppard, który pod nieobecność Mathurina też dowiózł.
Tak, Ben Sheppard właśnie też fajnie z ławki, no i liczymy, że Mathurin też zostanie, bo świetny talent, e, super zawodnik i E, I co?
Tak, tak, Mathurin jest super zawodnikiem, no.
No i no i na pewno.
Na pewno będzie ciekawe lato w Indianie, nie? To będzie, będzie mega ciekawe do obserwowania.
Który oni mają pik w drafcie?
Oni mają... Nawet nie wiem.
Czy nie wiemy?
Chyba nie, oni mają... Czekaj, czekaj.
Nieważne w sumie.
Coś koło dwudziestki chyba, myślę.
No okej, no to też można jakiegoś.
Chociaż nie wiem, czy oni mają w ogóle swój pik, wiesz? Nie, nie jestem pewien.
A, że szedł swap jakiś.
Myślę, że oni mogli oddać ten swój pik Toronto w wymianie z Siakama.
Możliwe.
Myślę, że ten pik poszedł, poszedł do, do Toronto.
Tegoroczny. Możliwe, no trzeba będzie sprawdzić.
Tak.
Yy,
No więc na pewno no, ten, te finały będą, mówię ci, no fajna koszykówka, taka taktyczna, dwa różne style.
mhm.
Na pewno dużo będzie takich, wiesz, takich smaczków, że wiesz, a tutaj Boston zagrał tak, tutaj Dallas zagrało tak, różne rozwiązania ofensywne.
Mhm. No, Legacy, Legacy Tatuma jest, mam wrażenie, bardzo na szali.
Na pewno będzie to się ciekawie oglądało.
Bo jednak jest to z jednej strony najbardziej overhyped, ale też underrated tym samym, pod tym samym kątem zawodnik.
No wiesz, no ma, nosi bagaż na swoich barkach niesamowity Tatum, nie?
E, nosi bagaż, na razie dowozi, e, ale no mówię, no wszystko, że tak powiem, zamknie się, wszystkiego dowiemy się w finałach tak naprawdę.
Tak, no. No tak, no na koniec dnia, wiesz, no nikt nie będzie pamiętać za dziesięć lat, czy Tatum robił trzydzieści dziesięć w playoffach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tylko każdy będzie pamiętał, kto wygrał w tym roku, nie?
No tak, tylko będziemy pamiętać drużynę, która wzniosła tytuł mistrzowski. Mhm.
Więc, ale ja myślę, że no Boston za którymś razem musi wygrać, nie? Więc kto wie, czy to może nie jest ten, ten czas, nie?
Myślę, że w tym momencie no, ta drużyna jest, mówię, najbardziej zbalansowana, więc y, no, nie da się przewidzieć tego wyniku.
Tak, jest bardzo zbalansowana.
Coś czuję, że to będzie seria do siedmiu.
Oby.
E, Bardzo liczę na, że, że to będzie seria do siedmiu.
Byśmy mieli święto koszykówki.
E, tak jest, to będzie święto koszykarskie. E, I no i no, jaram się, cieszę się.
Ja też się mega, mega jestem podekscytowany na to.
<laughs>
Na, no jeszcze na szczęście mamy koszykówki przed sobą kilka tygodni. Play- Finały zaczynają się szóstego czerwca?
Tak, szóstego czerwca zapraszamy na oglądanie Game One Dallas, z, przepraszam, Boston jeszcze z nie wiadomo kim.
Tak. Wszyscy przed, wszyscy przed telewizory. Boston z nie wiadomo kim. Wszystkie znaki na niebie wskazują, że będzie to Dallas. szóstego czerwca zaczynamy znowu e, tracić rutynę snu,
Tak jest.
ale mam, mamy nadzieję, że będzie warto, co?
Wiele godzin snu straconych, ale zawsze warto.
Tak jest, ale będzie warto. Więc tak, myślę, że ciekawie będzie. Będzie ciekawie jeszcze.
Zdecydowanie.
No,
E, to chcieliśmy podziękować za zostanie z nami do końca.
tak jest.
E,
Podyskutujmy w komentarzach.
tak jest. Zostawcie komentarze, podzielcie się feedbackiem.
Tak jest.
E,
Celebrujmy po prostu ten piękny sport, jakim jest koszykówka. Analizujmy, pogłębiajmy swoją wiedzę na temat tego sportu. Nie rzucajmy tylko pustych haseł typu I want Iguodala.
<laughs>
<laughs> Tylko po prostu, tak jak powiedzieliśmy, świętujmy, nie?
Tak, mamy w planach ciekawych gości.
Tak, będą goście, z którymi też będziemy dogłębnie analizować tematy y, na, około koszykarskie.
E, tak jest. E, To jest tylko przejściowe studio. Mam nadzieję, że z czasem będą wchodzić upgrade'y.
Tak jest. Będą upgrade'y.
E, I co?
Ale jest cozy i tak.
Dzięki, Michał.
Dzięki wielkie.
Że z tą rozmawiało.
Z tobą również.
I, i co? I żegnamy się. Dzięki wielkie.
Żegnamy.
Pozdro.